Witam Was serdecznie. Dzisiejszy poradnik będzie taki szybciutki, bo jeden z widzów mnie poprosił o e, nagranie filmiku z konfiguracji tutaj sieci WiFi e, w PlayStation cztery. Pokażę Wam tutaj pierwszy przykład, to będzie za pomocą tutaj e, przycisku W P S. Jest to konfiguracja i teraz tak, wybieramy tutaj tą opcję i trzeba szybko polecieć do routera i wcisnąć przycisk W P S lub można za pomocą tutaj przeglądarki zalogować się na routerze i wybrać tam taką opcję, żeby z routera od razu wybrać. Reszta tutaj wszystko jest przebiega jak normalnym, przy normalnym połączeniu tutaj LAN. Teraz sprawdzimy, teraz niech uzyska adres I P. Na razie wszystko idzie pomyślnie. No jest, dobra. Teraz przejdziemy dalej. I tutaj taki inny sposób Wam pokażę. Od razu wybierzemy tutaj, e, sieć, na przykład, e, tutaj telefon. Specjalnie udostępniłem tutaj internet z telefonu, żeby Wam pokazać tutaj na różnych tutaj, e, usługodawcach. Też bierzemy automatycznie i testujemy. To jest internet tutaj udostępniony z telefonu. No jest powodzenie. I można jeszcze tutaj inaczej, w inny sposób wziąć, niestandardowe. Teraz Wam pokażę i ręcznie wszystko wpiszemy. I tu wprowadzamy ręcznie naszą nazwę sieci. Wybieramy, jaki jest system kodowania i tutaj w tym miejscu wpisujemy hasło do naszej sieci. Reszta przebiega podobnie jak przy pierwszej tutaj, tym przy pierwszym przykładzie, co Wam pokazywałem. I sprawdzamy. Jak widać, wszystko jest w porządku. To by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.